Aż 2 dni trwały dożynki gminy Skrzyszów, które w miniony weekend odbyły się w Łękawicy. W sobotę, zanim zaczęła się zabawa do oporu, wójt Marcin Kiwior otrzymał od KS Łękawica spersonalizowany upominek. Padły też zapowiedzi zakupu reszty gruntów pod boisko, tak aby w ciągu kilku lat mogły tu powstać piękne obiekty sportowe.
To ja idę ćwiczyć.
Drugiego dnia po uroczystej mszy świętej i po oficjalnym otwarciu dożynek odbyła się prezentacja wieńców. I trzeba przyznać, że każde sołectwo stanęło na wysokości zadania, wkładając w ich przygotowanie ogrom pracy.
Słonkiem malowane, już nasze poleczko zasiane, zasiane, już nasze poleczko zasiane, zasiane.
Wieńce dotarły na miejsce malowniczo przystrojonymi wozami.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, modlimy się my, Polacy, katolicy. Tego chleba nie mogło zabraknąć podczas święta plonów. Starannie wypieczony bochenek otrzymał wójt Skrzyszowa Marcin Kiwior, zarówno od starostów dożynek, jak i od burmistrza partnerskiego Aboń na Węgrzech. Ile dożynek w dożynkach? Krajobraz wsi się zmienia, zmienia się rolnictwo. Czy zatem już wkrótce święto plonów nie stanie się już tylko kultywowaniem tradycyjnego obyczaju, a zboże do wieńców trzeba będzie skądś sprowadzać? Zapytaliśmy o to wójta Skrzyszowa.
Już tak jest, zgadza się, zupełnie charakter się zmienia, natomiast rolnicy byli, są i będą podstawą wyżywienia. No niestety tak mamy ten organizm, albo stety skonstruowany, że jednak jeść musimy. Szacunek dla chleba, szacunek dla pracy rolnika musi być. Mamy rolników, pasjonatów, jest ich całkiem sporo. Owszem, to nie jest ten wymiar, który był 10 czy 20 lat temu, bo mamy coraz więcej innych pracodawców, czyli chlebodawców w postaci przedsiębiorców, którzy generując miejsca pracy, generując pracę, dają chleb w ten sposób. Natomiast chleb, dalej są regiony na świecie, gdzie tego chleba brakuje, gdzie ludzie z głodu umierają i tym bardziej temu chlebu i wszystkim, całej tej procedurze jego wytwarzania, czyli rolnikowi, który wytwarza to zboże, szacunek się należy. I tak jak pan redaktor wspomniał, jest to też element tradycji. Owszem, tak, i my na pewno to będziemy kultywować, bo tak jak te wieńce u nas są, jak one są zrobione, to są naprawdę dzieła sztuki. To są dzieła sztuki, to są setki godzin pracy pasjonatów, kół gospodyń i wielu innych osób, które się w to zaangażowały, ale właśnie ze względu na szacunek dla chleba, dla pracy rolnika i naprawdę my musimy te żołądki czymś zapełniać. Owszem, specyfika żywienia zmienia się, inaczej się odżywiamy, ale ten chleb, to ziarno było, jest i podejrzewam, że jeszcze długie lata będzie podstawą naszej diety. Dlatego kultywujemy to, cieszymy się, radujemy się, po prostu się radujemy. Kiedy pracujemy, to pracujemy, a dzisiaj się bawimy. I wczoraj miało być do pierwszej nad ranem, było do czwartej nad ranem, wszyscy się bawili i o to chodzi. O to chodzi, jest czas na pracę, jest czas na zabawę. W tym momencie jest czas na zabawę, ponieważ dziękczynienie Stwórcy było, to jest najważniejszy element, czyli msza święta, kiedy dziękujemy za dary, prosimy o następne, dziękujemy rolnikom, tradycyjny obrzęd chleba, a później zabawa, zabawa i jeszcze raz zabawa, bo wszystko jest potrzebne, tylko by wiedzieć kiedy i w jakich proporcjach.
Nie samym chlebem człowiek żyje, to prawda. Podczas dożynek nie mogło jednak zabraknąć konkursu na ten najsmaczniejszy bochenek.
Proszę Państwa, KGW Ładna, chleb numer 5.
Zapraszamy w takim razie KGW Ładna na scenę.
Może ja powiem parę słów o tym chlebusiu. Jest to chleb od Agaty, wieloziarnisty. Składniki to jest mąka przednia, żytnia, otręby, słonecznik, dynia, siemię lniane i czarnuszka, woda i żurek, drożdże. Chleb można robić na samym zakwasie lub na żurku z dodatkiem drożdży i wody. Po zaczynieniu i wyrośnięciu przekładamy do foremek i jak odpocznie i ponownie wyrośnie, pieczemy w dobrze nagrzanym piekarniku. Smacznego!
Podczas dożynek sympatycznym węgierskim akcentem zaprzyjaźnionego miasta Aboń był koncert tamtejszego chóru Andante. Można było usłyszeć zarówno przeboje bardziej współczesne, w tym Abby, zaśpiewaną po polsku piosenkę Hej Sokoły, czy węgierską melodię ludową.
Lám én szegény szolgalegény, csak egyedül hálok, akármerre tapogatok, csak falat találok. Lám én szegény szolgalegény, csak egyedül hálok, akármerre tapogatok, csak falat találok. Mindenkinek van babája, csak én nékem nincsen. Kinek kettő, kinek három, nékem egy sem sincsen. Az Isten egyet adna, jaj, de megbecsülném, kezét, lábát összekötném, a füstre föltenném. Az Isten egyet adna, jaj, de megbecsülném, kezét, lábát összekötném, a füstre föltenném. Na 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 na. Az Isten egyet adna, jaj, de megbecsülném, kezét, lábát összekötném, a füstre föltenném. Az Isten egyet adna, jaj, de megbecsülném, kezét, lábát összekötném, a füstre föltenném.
Burmistrza Aboń zapytaliśmy, czy na Węgrzech istnieje odpowiednik naszych polskich dożynek i o historię jego miasta.
Hamarosan, holnap után az államalapítás mellett az új kenyér ünnepét is ünnepeljük.
Niedługo, bo za 2 dni, 20 sierpnia, mamy święto podstawę podpisania, to znaczy powstania Węgier, święto Stefana.
Ez a legnagyobb ünnepe Magyarországnak, és mi abonyiak is nagyon készülünk erre az ünnepre. Ahogy a beszédemben is mondtam, egy mezőgazdasági Földműves település vagyunk történelmünknél fogva.
Ale do tego mamy też święto chleba. Tak jak już wspominałem w swoim tutaj powitaniu, nasze miasto i okolice też są rolnicze, okolicami rolniczymi.
Tehát ennek megvannak a maga hagyományai nálunk Abonyban is. Nyilván a délelőttöt egy állami ünnepséggel kezdjük, amikor beszédeket mondunk, kitüntetéseket adunk át, majd délután pedig fesztivál hangulatban töltjük a napot.
Także zaczynamy oczywiście powitaniami, przekazywaniem różnorodnych odznak, a potem poświęcimy chleb.
Hát 1450-ben említették önálló településként elsőként Abony.
W 1450 roku znaleziono pierwsze dokumenty, które mówią o tej posiadłości i później następne to pod koniec XIV wieku już, kiedy to 1490 roku, kiedy to już Kinizsi Pal jest dowódcą tego miasta, tej osiadłości.
Az 1400-as években, az 1400-as évek végére Kinizsi birtokként, a Kinizsi Pál birtokaként jegyezték a történetírók, és ekkor indult meg a település fejlődése. 1551-ben nyomultak be a törökök az Alföldre, és felperzselték az Alföldet, és gyakorlatilag elpusztult a település lakossága.
W 1551 roku Turcy napadli na całą równinę węgierską. Do niej należy oczywiście Aboń i wtedy wypalono wszystko, wyniszczono nisko i cały Aboń został wysiedlony.
150 évre elnéptelenedett, majd amikor az újra népesedés indult, az 1711 volt már, amikor 24 család újra alapította a várost.
150 lat nie było miasta, to znaczy miejscowości, wtedy jeszcze miejscowość, osiadłość. W 1711 na nowo 27 rodzin wróciło i zamieszkali na tym miejscu.
24 család.
Dzięki rolnictwu.
Dzięki rolnictwu. Mezőgazdaságnak köszönhetően.
Így van, újra és újra a földművelés a mezőgazdaságnak köszönhetően népesedett a település, és az 1748-ban már mezővárosi rangja volt, amit Mária Teréziától kapott.
I tak bardzo to się stało i właśnie tak, dzięki rolnictwu w 1774 od Marii Teresy dostali taki tytuł, że to jest miasto rolnicze.
Z naszej polskiej strony wystąpił zespół pieśni i tańca Przemyśl, porywająco zagrała kapela Pieczarki, zaś do samiuśkiego końca zabawę taneczną prowadziła znów grupa Do Oporu. Jak było? Zobaczcie Państwo sami.
Niesiemy dziś naszym włodarzom, a jak będą dzielić, to czasy pokażą. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, a jak będą dzielić, to czasy pokażą. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, aha, aha, do zielonego, aha, aha, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, aha, aha, bardzo szwarnego, aha, aha, bardzo szwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
I moi kochani, kto może, niech zaśpiewa razem z nami teraz. Wujowali piwnicę, tańcowali wujnice. Tak jest, moi kochani, dobre, jademy. No to jest teraz. Uwaga, 3, 4. Smuci się dziś wielce, Raz w tygodniu rok. Ginie na gwara, ginie na gwara, pomaluśku. Ginie na gwara, ginie na gwara, pomaluśku.
Ludzie mówią, że po nocy wstaje dzień, masz nadrobić ten stracony czas. Dziś już nowa miłość do mnie śmieje się. Los mi daje szansę jeszcze jeden raz, wszyscy razem! Los ze mną gra z raz mi daje, raz zabiera, ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda często się zdarzają i marzenia się spełniają. Los przewodem znowu miłość da para pa para pa pa. Oh, oh. Pa, para, pa, para, pa, pa. Oh, oh.